Yo, yo, yo! Moi drodzy, nie uwierzycie, co się stało. Jeden z moich ukochanych widzów zasponsorował mi DLC z Chuckim. Dlatego też w ramach małej rekompensaty oto z dedykacją dla Ironic przedstawiam Państwu kolejny toksyczny build naszej serii Akademia Toksycznych Buildów o nazwie Chucky Wallhacker.
Halo, pan R4ven?
Halo, panie profesorze?
Dobry wieczór. Dzwonię do pana z pewną informacją. Ktoś zostawił pod pańskimi drzwiami paczkę oraz list. Proszę ją otworzyć. To sprawa niecierpiąca zwłoki.
Jasne, rozumiem, ale niech mi chociaż profesor powie. Halo? O rany, co oni znowu wymyślili? Rzeczywiście, jest paczka. I rzeczywiście jest list. Co my tu mamy? Liczę na dedykację w następnym Chucky video. Czy to jest to, o czym myślę? Nie ma opcji. Dokładnie tak, nie przesłyszeliście się. Dzięki poświęceniu jednego z moich najwierniejszych widzów, ten odcinek w ogóle miał prawo powstać. Dlatego też, jeszcze raz wielkie podziękowanie dla Ironic za sponsorowanie dzisiejszego filmu. A tymczasem ja przedstawię wam, jak możemy uzyskać Chuckiego z wallhackiem. Wyobraźcie sobie zabójcę, który nie dość, że w dowolnym momencie może stać się niewykrywalnym dla ocalałych, może ich atakować z bardzo dużego dystansu, to jeszcze może widzieć ich aurę w praktycznie każdej sekundzie meczu. A to wszystko można osiągnąć właśnie na naszym dzisiejszym zabójcy, Chuckim. Ale od początku. Aby w ogóle jakoś zacząć, posłużymy się dwoma addonami, które pokazują nam aurę ocalałych zawsze, gdy używamy naszej mocy. Rat Poison pokaże nam aurę ocalałych wokół nas zawsze, gdy użyjemy Slice and Dice, to znaczy naszego ataku dystansowego. Natomiast Yardstick pokaże nam aurę ocalałych, gdy przejdziemy pod paletą. Te addony same w sobie mogą podchodzić pod wallhacki, ale oczywiście jako licencjonowany killerolog oraz magister toksyczności w DBD nie mogłem na tym poprzestać. Aby przedłużyć efekty działania naszych addonów oraz zagwarantować sobie przewagę na samym starcie gry, posłużymy się umiejętnością Lethal Pursuer, która pokaże nam aury wszystkich ocalałych na samym starcie próby. Aby jednak mieć wallhacki nie tylko na starcie gry oraz w pościgu, ale również w każdym innym momencie gry, posłużymy się umiejętnością Floods of Rage, która pokaże nam aury wszystkich ocalałych zawsze, gdy ktoś zostanie ściągnięty ze Scourge Hooka. A żeby dodatkowo uzyskać w miarę sensowną synergię, posłużymy się również Pain Resonance'em, aby nieco spowolnić grę. No i na zakończenie, co to byłby za build na Chuckiego bez użycia jego własnej umiejętności przyswajalnej? Dlatego też posłużymy się umiejętnością Friends Till the End, aby dodatkowo odczytywać aurę obsesji i nakładać na nią efekt narażony.
Jestem już po nagraniu obu gier i w tym momencie mogę wam powiedzieć, że jest to chyba najpotężniejszy build, jaki kiedykolwiek udało mi się stworzyć. A jeżeli chcecie, aby seria Akademia Toksycznych Buildów wciąż trwała, to zostawcie pod tym filmem 60 łap w górę do końca weekendu. Was to nic nie kosztuje, a mi bardzo pomaga w dotarciu do nowych widzów. A jeżeli chcecie być na bieżąco z nowymi toksycznymi buildami, to zachęcam również do zostawienia subskrypcji. Ale dobra, koniec tego gadania. Oto przed Państwem Chucky z wallhackiem we własnej osobie. Moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku Akademii Toksycznych Buildów. A dzisiaj zagramy sobie nowym killerem, którego, uwaga, uwaga, którego zasponsorował mi mój ukochany widz Ironic. Także to, że ten odcinek w ogóle powstał, to jest zasługa tylko i wyłącznie Ro. Także wielkie podziękowanie dla niego i miejmy nadzieję, że wyciągniemy z niego jak najwięcej value. Moi drodzy, Chucky z wallhackiem. I tak właśnie ma działać ten build. W dużym skrócie build ten polega na tym, że mamy sobie wallhacka, czyli przy każdej jednej możliwej okazji widzimy aury ocalałych. Nawet nasze addony na to pozwalają. Czemu ona krzyknęła? A, bo stała się naszą nową obsesją. Okej, dobrze wiedzieć. Zapomniałem, że mam tego perka. Dzień dobry. Zaraz wam pokażę dokładnie, co robią nasze addony. Z tego co wiem, to oba pokazują nam aurę, gdy ocalałe, gdy używamy mocy, jednak nie wiem dokładnie, w jakich okolicznościach. To jest paleta, którą jestem w stanie w 100% ograć. O właśnie. I w ten sposób wiemy, że nasza obsesja jest właśnie tam, ale i tak pójdziemy sobie za tą ocalałą, gdziekolwiek ona poszła, bo chyba trochę zgłupiałem. O! Nieważne, tu jest i ma sprinta, by the way. O, i David walnął deseka. No i właśnie w takich sytuacjach widzimy aurę ocalałych, co jest całkiem spoko value moim zdaniem. Swoją drogą takiego jest bardzo łatwo wykręcić przez, że tak powiem, tę jego trzecią osobę, ale i tak jakoś dajemy radę. Dobra, mamy sobie szaka. I mamy sobie powalenie, proszę Państwa. Dobra, teraz wiemy, że nasza obsesja znajduje się na mainie i właśnie zeskoczyła w dół, więc możemy to jakoś wykorzystać. Na przykład właśnie w taki sposób. Ej, uwielbiam tego perka. Uwielbiam perka Friends Till the End. To jest mój nowy ulubiony perk. Dobra, teraz naszą obsesją stała się laska, która jest tam. O. Siema. To był dobry hit. Zrobimy sobie takiego fejka, dokładnie takiego jak na tamtej lasce. I zadziała on wręcz identycznie. Idzie nam bardzo dobrze, o dziwo. Naprawdę bardzo dobrze. Dobra, i teraz wiemy, że nasza obsesja znajduje się... Nie mam zielonego pojęcia gdzie, ale tam mamy jakieś powiadomienie, więc... Mamy Davida.
Ej, naprawdę idzie nam bardzo dobrze. Całkiem niezły ten build. I w sumie ten Chucky też jest taki nawet nie najgorszy. To jest generalnie szósta gierka, którą gramy tym killerem. Więc też nie spodziewajcie się jakichś zarąbistych, fenomenalnych umiejętności z mojej strony. Dobra, sfejkuję sobie to. Dobrze użyta szafka, szanuję. Teraz mam na niej wallhacka przez kilka sekund. I teraz możemy sobie aktywować nasze Slice and Dice i do niej nie dolecieć. Dobra, i naszą nową obsesją jest David, który jest właśnie tam. Dobra, aktywuję sobie nasze Slice and Dice. Czemu ktoś tu siedzi w szafce? Laska się chyba poddała. Chyba stwierdziła, że ten build jest dla niej za mocny. O! Zapomniałem, że boty nie double backują. No ale bardzo często panikują, co by nie mówić. O, dzień dobry. Dobra. To jest free hit. I może jeszcze zdążę aktywować. No właśnie to. Ej! Ale to było fenomenalne. Ja tak uwielbiam tego killera. Ro, jestem ci tak bardzo wdzięczny za zasponsorowanie tego odcinka. Wow, po prostu wow. Dobra, i wiem, że ktoś jest tam. To się tam teraz przejdziemy. Dzień dobry. Oj, tu jest w ogóle Kate. O, wcale cię nie widzę, Kate. Oho, no to było niefajne. Dziękuję, tak też można. A ostatni żyjący ocalały jest właśnie tam. O, tu jesteś, witam. I tak właśnie prezentuje się wallhackujący Chucky. No to co? Runda druga, proszę państwa. Moi drodzy, witam was w drugiej rundzie wallhackującego Chuckiego. Trafiła nam się niezbyt przyjemna, niezbyt przyjazna mapa. Dzień dobry. Ale mamy pierwszego bardzo szybkiego hita. I w tym momencie jest już nasz, proszę państwa. Dobra. Generator popnął tam, więc tam się teraz przejdziemy na naszym Heidi Ho. Tam mamy dwóch ocalałych. Jeden sobie ucieka. Chowa się tam z tyłu, więc się tam też do niego przejdziemy. Siema. On był narażony! Ej, no way! Nie spojrzałem nawet. Oh shit, ale value. Dobra, z tego co zdążyłem zauważyć, oni się leczą tam pod hakiem. Więc teraz tak kulturalnie, po cichutku się tam przejdziemy. Może akurat uda nam się kogoś znaleźć. O, właśnie.
Nie dość, że ten build wzmacnia tego killera giga mocno, to jeszcze ten killer sam w sobie, fakt, że może atakować z wielkiego dystansu i jeszcze może się skradać, być niewykrywalny. No po prostu wow. No nie wiem, co mam powiedzieć. Już polubiłem tego killera. O, zagapiła się. I teraz w teorii i w praktyce powinna być nasza. Dobra, i teraz nasz perk mówi mi, że nasza obsesja jest tam daleko. Nie wiem, czy do niej dobiegniemy. O, nie zdążyłem niestety. Zabrakło mi jednej sekundy. Dobra, nasza nowa obsesja jest tam. I tam się teraz przejdziemy. Musimy bronić naszych generatorów. W końcu to jest tak naprawdę cały cel tej gry. O, tam ktoś jest, witam. Oj, nie wiem, czy gdziekolwiek dobiegniesz. No, raczej nie. Dobra, kulturalnie wiem teraz, że moja obsesja jest tam. Za mainem. Ja się tam spróbuję do niej podkraść. I chyba na niej hita nie wyrwę. A i jednak, bo wbiegła prosto we mnie. Ej, w tym odcinku mamy dużo więcej value z Friends Till the End niż z samego odcinka o Friends Till the End. O ironio. O. Oj, oj, oj. A to byłby tak piękny hit. Nie wiem, co ty tu zrobiłeś tym Davidem. Ale właśnie dałeś mi darmowego fraga. No i gitara. Zostało trzech. I tam jest nasza obsesja. Ej, no way. No way. To już jest chyba trzeci albo czwarty raz. No ten build jest po prostu za mocny, proszę państwa. No nie ma innego wyjaśnienia. O, siema Kate. I jeszcze mamy na nie wallhacka. I dobrze widzimy, gdzie biegnie. I mamy sobie kolejne już powalenie, proszę państwa. Uj, wiem, że laska jest tam. Dobre info. Bardzo dobre. O, tu jest. Jeżeli nie macie jakiegoś fajnego builda na Chuckiego, który jest zarówno mocny, jak i przyjemny do grania, to bardzo serdecznie polecam spróbować tego. Posiada w sobie zarówno elementy slowdownu, jak i elementy ułatwiające pościgi. Moim zdaniem jest idealnie zbalansowane, a ilość zabawy, którą przy nim wyciągniecie, jest po prostu, no, nieokreślona. Proszę państwa, GG's.